Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z książką Wielkie błędy wielkich naukowców Luki Perriego. Wbrew pozorom nie jest to książka tylko i wyłącznie o błędach. <clears throat> Jest to książka przede wszystkim o nauce, znaczeniu tego, żeby przeprowadzać jak najwięcej eksperymentów, żeby zawsze być nieufnym do najnowszych odkryć, a jednocześnie podchodzić do nich z otwartym umysłem i szukać nowych zastosowań. Bo to, co czasami naukowcom, odkrywcom wydawało się od taką ciekawostką, często zmieniało się w rzeczy bardzo potrzebne i przydatne i używane do dziś. No, takimi wynalazkami są na przykład fale radiowe, które dla pierwszego wynalazcy, odkrywcy, nie wynalazcy, były ciekawostką. Ot taką. A czy będzie jakieś zastosowanie? Nie sądził. No i właśnie o takich podejściach, ale też i błędach różnorodnych, bo znajdzie się tutaj temat czwartego stanu skupienia wody, istnienia Marsjan i kanałów na Marsie zbudowanych przez Marsjan i wielu, wielu innych ciekawych rzeczy. Ta książka uświadomi nam, jak odkrycia naukowe czasami mają wpływ na literaturę, filmy i wszelkiego rodzaju dzieła. Uświadomi nam też, że nauka nie żyje w próżni, że nauka, kultura i codzienność przeplatają się, bo czasami wielkie podróże w kosmos mogą zmienić naszą codzienność. Nie wcale dlatego, że my będziemy lepiej rozumieli ten kosmos, ale będziemy mieli po prostu mniejsze urządzenia lub lepiej przystosowane środki czystości, dezynfekcji, <clears throat> czy po prostu komputery w niewielkich wielkości, niewielkie komputery, a nie tak jak kiedyś na początku bywało też, że zajmowały kilka pokoi. No a bo jak rakietą zabrać taki wielki komputer? Nie da się, więc trzeba było myśleć nad mniejszymi. I właśnie tego rodzaju problemy przyczyniły się do tego, że nasze życie wygląda nieco inaczej. Mamy tu zbiór wielu paradoksów, ale też ciekawego podejścia do tego, co można badać, w jaki sposób można badać. Dowiemy się, jakie odkrycia dokonali ci, którzy także popełniali błędy. Zrozumiemy, że także wielcy naukowcy, wielkie autorytety także mogą popełniać błędy. I bardzo ważny jest też dystans do własnych badań, tego, aby umieć słuchać innych, aby być otwartym na krytykę, na inne spojrzenie, bo czasami ktoś może nam podpowiedzieć, w jaki sposób popełniliśmy błąd i możemy go naprawić, wyciągnąć nowe wnioski, odkryć zupełnie coś nowego. Zdecydowanie polecam. Książka napisana w bardzo przystępny sposób. Dość dużo jest tutaj ilustracji takich prostych i każdy dział kończy się komiksem zabawnym, podsumowującym całość rozdziału. Polecam i do zobaczenia.